Cześć, witam wszystkich z tej strony turpat i zapraszam do kolejnego meczyku online w Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy. Jak widzicie, jest ze mną kolejny mój widz, czy tam, no nie wiem, czy jest moim widzem, pewnie tak, Franekkun, z tego co tam widziałem, nazwa jego, mm, jego profilu. No i zawalczymy sobie z nim dwie walki, gdyż z tego co mi napisał tutaj na Steamie przed chwilą, nie ma za bardzo czasu, umówił się z kimś innym na grę, więc zawalczymy tylko dwie walki zamiast trzech, no i zobaczymy, kto zostanie zwycięzcą. A tymczasem muszę wybrać jakąś postać, prawda? Hmm, kim by sobie tutaj zagrać, bo cholera jasna, mam duży dylemat znowu. Mm, może random sobie zobaczymy, co mi los wybierze. Minato, nie, nie chcę Minato. Jeszcze raz, los co mi wybierze, Ino. O, a niech będzie. Ino w swimsuicie może być, ale to też damy Hinatę w swimsuicie i może... I może gdzie jesteś, Temari, Temari? Wybrało mi chyba Temari w swimsuicie. Temari może być tylko dobra, dobrym supportem. W ogóle nie wiedziałem, że ona ma taki strój. No nieważne. E, zobaczymy sobie może na mojej ulubionej mapce, czyli Chunin e, Exams Final Stage. Niech będzie. I zobaczymy, kto jest moim przeciwnikiem. Kakashi Hatake. E, Sakura chyba, nie wiem czy ta młoda, nie, to chyba ta starsza, no i młody, e, młody Sasuke. Zobaczymy, jak sobie poradzi z Ino, Yamanaka Ino, która słynie ze sprzedawania kwiatków i niczego więcej właściwie. Znaczy, nie no, w sumie słynie jeszcze z tego swojego Shinten Shin no Jutsu i jako dorosłej wersji siebie samej w, w tej formacji Ino Shika-cho, więc no, coś tam sobą reprezentuje, można by powiedzieć. O, i widzę, że ten Kakashi tutaj skubaniutki e, nieźle sobie poczyna, ale Ino ma bardzo fajny atak i ona zatruwa tak w ogóle tymi kwiatami, więc tutaj w tej grze, o dziwo, mi się bardzo miło i przyjemnie nią gra. Okej, dobra, czas rozpocząć kontratak. Nie, zaraz, kurde, ja nie mam drewna, fuck. Nie skapnąłem się, wiecie co? I myślałem, że on nie ma drewna, ale dobra, on teraz nie ma drewna też, więc mogę ciągnąć moje combo, pięknie, pięknie combo. Fajne są te stroje kąpielowe. Ym, z, fajnie, że dużo postaci je ma. Ja niestety na, pamiętam, na P S trzy nie miałem tego stroju kąpielowego, nie miałem zakupionych tych stroi. O fuck, ale mnie wciachnął, no cholera jasna. Dobra, maksymalne skupienie. Tutaj Sasuke atakuje. Hinata, mam nadzieję, że mi pomoże. Dobra, pomogła, dziękuję bardzo. Temari użyjemy, niech sobie tutaj atakuje. Czy ona może się... Tak, ona się może w dowolnym momencie uwalniać, a nie wiedziałem nawet. Chyba nie ma żadnych specjalnych zdolności w tym momencie. Shinten Shin no Jutsu, dobra. To jest łapanie, by the way, tak, tej całej Ino. No i widzę, że tutaj formalnością teraz będzie wykończyć mojego przeciwnika pięknym, długim kombem. Tak, no i zwyciężyłem. Dość łatwo mi poszło. Myślałem, że przeciwnik będzie bardziej wymagający, ale też Ino ja lubię dość grać, fajnie mi się nią gra, zwłaszcza w stroju kąpielowym, więc, więc niewątpliwie miałem <laughs> taki, taki dodatkowy plus tutaj.
Rematch. O, kolego, rematch tymi samymi postaciami. A dobra, niech będzie. To będzie jako druga walka. Chyba że będzie chciał jeszcze trzecią walkę zagrać. No to w takim razie zawalczamy. Jedna gra na dzisiaj i źle idzie. Aha, o to chodziło mu. Dobra, dobra. Pewnie nierozgrzany jest, o to chodzi. Dobra, Shinten Shin, no nie, nie wyszło, co jest? Dobra, maksymalne skupienie. Fuck, no i widzę, że tutaj spamik już się rozpoczął. E, szalony spamik. E, kurde, ale się dałem złapać. Szalony spamik e, Chidori, czy tam Raikiri, to co ma. Ej, no coś mi nie, nie idą te klawisze, nie działają. Drewienko, no i znowu spamik za plecami. Nie, tak to ja nie lubię się bawić za bardzo. Zmarnowałem teraz Hinatę. Troszeczkę. Widzę, że idzie na mnie Sasuke. Nie, dobra, maksymalne skupienie i rozwalam go. Nie ma takiej, takiej zabawy tutaj ze mną. Nie, nie, nie. Ja się tak nie bawię. Maksymalne skupienie, maksymalny fokus, bo jeszcze znowu przegram, a nie lubię przegrywać. Jak wiecie, Shinten Shin no Jutsu nie wyszło. Ja widzę, że nie ma drewna. Muszę atakować, muszę atakować, muszę. Ciągły atak. Już widzę, że chciał polecieć na mnie e, Raikiri, ale ja nie dam sobie tak e, to łatwo e, włączyć. Ok, tutaj Hinata, mam nadzieję, że mnie wybroni z tego wszystkiego. Teraz Temari, e, wietrzny wiatr tutaj pójdzie. Ok, no i jedziemy, ciśniemy gościa. Shinten Shin no Jutsu, zamiana ciał. Podkładamy sobie pod nogi te wszystkie itemki ninja. Może tutaj bombę jakąś mu rzucimy, może jakieś zatrucie, coś, coś. Tutaj widzę, Sasuke na mnie atakuje, uciekać, uciekać, uciekać. O, widzę, żeby się, żeby się nie uwolnił ten cały Kakashi, gdyż to będzie bardzo mi nie na rękę. Widzę, że nie ma drewna, muszę podbić. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Aj, aj, dobra. Widzę, że już ma ostatnie drewienko. Widzę, że już nie ma drewienka, a ja jestem uwolniony, więc ciśniemy póki mogę. Podładujemy troszeczkę czakrę. Hinata tam zajmie, podejrzewam mu czas i bombą wykończyłem Franek Kuna. Good game, jak mi mówi sam. No, dobrze mi poszło, jakoś chyba jestem w szczytowej formie, można by powiedzieć. No i tak się kończy, więc <laughs> zagrałem sobie Yamanaką Ino, bardzo przyjemny meczyk, wygrałem, chyba Axerfish nie będzie chciał już ze mną grać, znaczy nie Axerfish, co ja gadam, Franek Kun. No i The First Hokage, odblokowałem pierwszego Hokage, więc wreszcie i drugiego Hokage, ale czad, fajnie, dwóch Hokage dzięki tej walce odblokowałem. To więc chyba to na tyle, zobaczymy, czy będzie chciał jeszcze ze mną jakiegoś rematcha tutaj zawalczyć. Jeżeli tak, to zawalczymy sobie trzecią walkę, jeżeli nie, no to na tym zaprzestaniemy ten odcinek. Nie, wyszedł z gry, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Napiszcie, co sądzicie o tym odcinku, dajcie łapkę w górę, oczywiście subskrybujcie kanał, skomentujcie ten filmik. No i jeżeli chcecie ze mną zagrać w Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy online na P C, no to zaproście mnie na Steamie, Turpat, nick, albo tak, nick Turpat i, i po prostu, no łatwo mi bardzo znaleźć. Wysyłajcie zaproszenia, jeżeli, jeżeli będę w grze, albo będę na Steamie, po prostu napiszcie, jak będę nagrywał, to was zaproszę i każdy pojawi się na moim filmiku, kto będzie chciał, więc dzięki za oglądanie jeszcze raz, do następnego odcinka, trzymajcie się, na razie i cześć.